Twoja osiemnastka zaczęła się, każdy życzenia składa ci swe. Twoja osiemnastka zaczęła się, najwyższy czas zabawić się. Twoja osiemnastka zaczęła się, każdy życzenia składa ci swe. Twoja osiemnastka zaczęła się, do góry szkło i toast je. Masz 18 lat, od dzisiaj zmieni się twój cały świat, więc pora uczcić to. Zaprosisz gości i do góry szkło. Twoja osiemnastka zaczęła się, każdy życzenia składa ci swe. Twoja osiemnastka zaczęła się, najwyższy czas zabawić się. Twoja osiemnastka zaczęła się, każdy życzenia składa ci swe. Twoja osiemnastka zaczęła się, do góry szkło i toast je. To twoja osiemnastka, nie żadna piątka, siedemnastka. To twoje urodziny, czas zabawić się. Twoja osiemnastka zaczęła się, każdy życzenia składa ci swe. Twoja osiemnastka zaczęła się, najwyższy czas zabawić się. Twoja osiemnastka zaczęła się, każdy życzenia składa ci swe. Twoja osiemnastka zaczęła się, do góry szkło i toast je.